Strasznie to było, ale warto, dlatego że proszę zobaczyć wynik teraz. Kroimy ją delikatnie, wiem, że boli, ale trzeba. I proszę zobaczyć. I nawet student mieliśmy takie umiejętności, żeby już gotować. Ja dopiero się uczyłem.
Kiełbasy.
I proszę, ja już wracam dziesięć lat, może się popłaczę. Mm. Mm. Co mam powiedzieć? Herbata, Earl Grey. Zamykam oczy i wszystko pamiętam. Nasze matematyk, transport musztardowy w kieszeni. Recepturę można znaleźć na YouTubie. Smacznego i do zobaczenia.
Ale mnie gardło boli, <clears throat> jakbym kaktusa połknął.
No problema.
Natursept gardło, Natursept gardło, gdy cię gardło boli, bierz. Natursept gardło, Natursept gardło, zatem do apteki śpiesz.
Pastylki do ssania Natursept Gardło.
Producent plastrów Aromactive przedstawia. Gdy twój maluch jeszcze nie potrafi samodzielnie wydmuchać noska, sięgnij po żel Aromactive Baby dla najmłodszych. Można go stosować bez od pierwszego dnia życia. Aromactive uwalnia aromaty sosny, mięty i eukaliptusa, które pomagają dziecku spokojnie zasnąć. Aromactive. Swobodne odpychanie przez całą noc. Teraz dostępny również olejek Aromactive do przygotowania aromatycznej i rozgrzewającej kąpieli dla dzieci i niemowląt.
Kiedy moja Zuzia zaczyna chorować, nie czekam, aż temperatura będzie zbyt wysoka. Wolę unikać silnych leków. W końcu organizm dziecka jest delikatny. Lipomal. Lek z wyciągiem z lipy, który wspiera naturalne mechanizmy obronne organizmu. Lipomal to sprawdzone rozwiązanie, które wspomaga w stanach gorączkowych, leczeniu przeziębienia i kaszlu. Lipomal. Naturalne wsparcie w gorączce i przeziębieniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ostatnio robię remont mieszkania. Gdyby nie Valerin Max, to...
Z Valerinem przeżyłem kontrolę skarbówki. Bez nerwów.
Stresowałam się, jak pierwszy raz leciałam samolotem.
Valerin pozwolił mi spokojnie przejść przez rozwód. Valerin Max nie uzależnia.
Mimo wysokiej dawki.
Biorę Valerin. Nie ma na co czekać.
Valerin, twoja dawka spokoju. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu Życiu lub zdrowiu.
Bolące zatoki, zapchany nos? Zdarza się. Wiedziałam, że są zestawy do płukania, ale miałam obawy, że to trudne, że boli. Wreszcie kupiłam Irigasin, bo tyle dobrego słyszałam o jego skuteczności. Niepotrzebnie się bałam. Rozpuszczam saszetkę Irigasin w butelce i tyle. Irigasin oczyszcza nos i zatoki bardzo dokładnie. Ulga przychodzi natychmiast. A samo płukanie? Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.